Chrystusie Panu, siostry i bracia, kolejny dzień naszych rekolekcji. Dzisiaj korzystamy i zachęcam do tego zaproszenia miłosiernego Boga, który czeka na nas w sakramencie pojednania. Miłosierdzie, tak przez nas wszystkich ulubiony i chętnie przyjmowany temat. A jednocześnie jest coś w człowieku, co czasami nie pozwala mu skorzystać z tej, z tego pięknego przymiotu Bożego Miłosierdzia. Bo przykładamy swoją miarę, przykładamy swoje sposoby myślenia do Boga, do Jego miłości. I przyjrzyjmy się może na przykładach dwóch postaci, które i wiele łączy, ale finał życia bardzo różni. Święty Piotr i Judasz mieli wiele wspólnego. Byli wybrani przez Jezusa na najbliższych, na uczniów. Święty Piotr, głowa Kościoła, książę apostołów. Pamiętamy ich dorastanie, bo wiemy, że apostołowie nie od razu też rozpoznali do końca, za kim poszli. Wiedzieli, że jest to Mesjasz, wiedzieli, że głosi piękne nauki, że czyni cuda, ale często też zdarzało się wątpić. To przecież pamiętamy te, tych kilka scen chociażby, jak przyszli, kazali rozesłać tłum, który Jezus nauczał, bo nie mają nic do jedzenia. I wtedy następuje cud rozmnożenia chleba. To Piotr chciał pójść do Jezusa po wodzie, bo zobaczył Pana i w pewnym momencie zwątpił, zaczął tonąć. Wiemy też, jak przyjrzymy się, kiedy Jezus ustanawia go głową Kościoła, ty jesteś Piotr, opoka, na tej opoce zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I w Ewangelii mamy to niemalże połączone ze sobą bardzo blisko, bo potem dyskutują apostołowie, który z nich jest najważniejszy, a Jezus przygotowuje ich do tego, że będzie ten moment zgorszenia, że się rozpierzchną, że zwątpią. I nagle Piotr bierze go na bok i mówi: niech cię ręka boska broni. Ale to nie chodzi o troskę o Jezusa, tylko w domyśle mamy co, jeśli z Tobą to uczynią, to co będzie z nami?
Podobnie pamiętamy też, co wyraża to, że wielu z nich myślało o jakiejś pewnie karierze przy boku Jezusa i w tym Jego ewentualnym królestwie, które na ziemi założy. Prośba matki synów Zebedeusza, która prosi, aby jej synowie zasiedli jeden po prawej, drugi po lewej jego stronie. I widzimy, że ten proces dorastania następuje. Judasz, niewiele mamy też informacji o nim, wiemy, że zajmował się tym finansowym aspektem życia wspólnoty uczniów, ale też jest taka delikatna wzmianka, że nie zawsze był uczciwy w tym. I zobaczmy jeszcze dalej tę ich wspólną drogę. Obydwaj, można powiedzieć, zdradzili Jezusa, bo Piotr wyparł się. Przecież to jest ten sam Piotr, który przysięgał, że Panie, gdyby Cię wszyscy opuścili. I pamiętamy te słowa Piotrze, Ty, nim kur zapieje, Ty się mnie wyprzesz. I pamiętamy wiele obrazów, bo z tych scen wielu artystów poświęciło, kiedy kur zapiał i to spojrzenie Jezusa na Piotra, bo się wyparł, bo się wystraszył. A o Judaszu niektórzy bibliści mówią, że no bo każdy pyta, tak blisko był Chrystusa, widział te wszystkie rzeczy, czemu nastąpiła ta zdrada? Niektórzy mówią, że Judasz miał zakodowaną tę drogę Jezusa, drogę walki. No bo wiemy, że najpierw Żydom chodziło o to, żeby się uwolnić od Rzymian. I kiedy, kiedy przekonał się, że Jezus nie chce powstania, nie chce kolejnego zbrojnego jakiegoś zamieszania, które miałoby na celu wyzwolenie spod okupacji rzymskiej, to postanowił nawet za cenę zdrady pchnąć Jezusa w tym kierunku. Bo myślał, że jak zdradzi, jak takie są jedne interpretacje, że to był sposób Judasza na to, żeby Jezusa pchnąć jednak w tym kierunku powstania zbrojnego. I moi drodzy, patrzmy dalej, <clears throat> bo tu jest niezmiernie istotny ten finał ich życia. Bo widzimy, że do tej pory mamy to samo, zdradzili. I kiedy przyjrzymy się tak Judaszowi na dobrą sprawę, potem temu procesowi zdrady, to zobaczcie, u niego się dokonały dość istotna przemiana.
Bo można powiedzieć, że z- zrobił sobie swoisty, swoistą spowiedź odbył, nawet niektóre warunki tej spowiedzi możemy tam odnaleźć. Bo zobaczcie, że zrobił sobie rachunek sumienia, bo przemyślał to wszystko i widzi, że jednak finalnie źle postąpił. Idzie do arcykapłanów, do tych, u których ten spisek uknął i wyznaje swoją winę. Wydałem wam krew niewinną. Co więcej, dokonuje nawet zadośćuczynienia, bo oddaje te srebrniki. I zobaczcie, i tu jest ten moment dramatycznego wyboru, który dokonuje Judasz. Uważał, że tak mocno zgrzeszył, tak zbłądził, ten jego grzech jest tak wielki, że nie obejmie go Boże miłosierdzie. I wtedy pozostaje tylko rozpacz. Poszedł i powiesił się. Moi drodzy, jeśli, i to jest to niebezpieczeństwo, które grozi nam, bo czasami na skutek różnych sytuacji, i zawinionych, i niezawinionych, to nasze życie się poplącze, uwikłamy się w coś. Czasami wydaje nam się, że no, no trudno mi ten, ten czy inny grzech wyznać. Moi drodzy, nie bójmy się Bożego miłosierdzia. Nie przykładajmy naszej ludzkiej miary, że czasami nam latami jest trudno komuś wybaczyć. Nie przykładajmy tej miary do Boga, bo Go obrażamy w ten sposób. A finał tego mierzenia Boga, Jego przebaczenia ludzką miarą widzimy w życiu Judasza. I brońmy się przed tym, bo zawsze ten zły będzie nam szeptał: daj spokój, po co? Tyle lat już nie byłeś u spowiedzi, to jeszcze rok czy dwa wystarczy, jeszcze przed śmiercią się wyspowiadasz. A zobaczcie, moi drodzy, jak ten trudny czas nas uczy. Przecież ci ludzie, którzy umierają na tych oddziałach covidowych, ostatnie co widzą, to ludzi w maskach, czasami mają jakieś im, swoje imię napisane na tych kombinezonach. Pamiętamy te dramatyczne relacje z Włoch, kiedy była ta potężna fala zachorowań. Ponad stu księży oddało swoje życie, posługując tym chorym. Oczywiście o tym się nie mówi, no bo co to jest, jak stu księży zaraziło się posługując chorym i zmarło.
Jakby coś innego któryś zrobił, to by pewnie ca- całe media były tym wypełnione. Nie każdy ma tę szansę w tym ostatnim chwili życia mieć blisko kapłana, pojednać się z Bogiem, spokojnie odejść z tego świata. Przypominajmy sobie zawsze to, tę przestrogę, która zawarta jest w tej przypowieści o człowieku, któremu obrodziło pole, który sobie już po swojemu to życie poukładał. I to upomnienie Boga: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. I moi drodzy, i, i święty Piotr, popatrzmy, no też się nie popisał. Ten, który był głową Kościoła, który jest księciem apostołów, nie było go pod krzyżem. Stchórzył, uciekł. Ale potem pamiętamy, jak Chrystus mówił: Piotrze, modliłem się, aby nie ustała twoja wiara, a ty umacniaj swoich braci. Po tym pierwszym szoku, po tym, po tej pierwszej jakiejś takiej momencie, kiedy nie, nie mogli się pozbierać, nagle otrzymują wiadomość, kobiety znalazły grób pusty. Pamiętamy opis tego biegu do grobu, bo przecież nie, nie mogli w to uwierzyć, chociaż tyle razy im mówił. Przecież byli świadkami cudów, byli świadkami wskrzeszenia Łazarza. Nie pokapowali tego. Ale Piotr wiedział, że zgrzeszył, był świadom swojej winy. I moi drodzy, to, ten opis chyba najpiękniejszej spowiedzi. Zobaczcie, jak Pan Bóg daje szansę właśnie. I, i to spotkanie Piotra ze zmartwychwstałym Panem. Kiedy Jezus przychodzi do niego i tak jak gdyby daje mu szansę, tak jak trzy razy zawiodłeś, tak trzy razy teraz możesz tutaj w obecności swoich braci, wobec mnie wymazać ten twój grzech. I zobaczcie, że Jezus nie pyta, czy żałuje, że zdradziłeś, czy żałujesz, że się wyparłeś przed służącą, czy żałujesz, że się wyparłeś tam i tak dalej. Tylko pyta go o miłość. Piotrze, czy miłujesz mnie?
Paś owce moje. Piotrze, czy miłujesz mnie bardziej aniżeli ci? Paś baranki moje. I mamy ten opis, bo to dotknęło już mocno. Przecież Piotr doskonale wiedział, o co chodzi. I to trzeci raz pytanie. Piotrze, czy miłujesz mnie bardziej aniżeli ci? Tak, Panie, Ty wiesz, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię miłuję. Czy można piękniejszą spowiedź odbyć? Ale miał tę odwagę. Na pewno go to kosztowało, ale odważył się skorzystać z Bożego miłosierdzia. I moi drodzy, przed każdym z nas są te dwie drogi. Judasza, który ma jakieś swoje wizje, swoje plany i stara się w te plany ściągnąć i sformatować Pana Boga. I mamy Piotra, porywczego, ale człowieka, który umie też pokutować, umie żałować za swoje grzechy. Wybierajmy tę drogę Piotra, chociaż jesteśmy też słabi i grzeszni, bo Pan będzie nas pytał o miłość. Czy miłujesz mnie? Czy miłujesz mnie bardziej aniżeli ci? Amen.